Kształcić spółki prawa handlowego, Tarnowskie Zakłady Opieki Zdrowotnej. Pomysł jest autorstwa pana prezydenta Ścigały, a my go teraz pozdrowimy.
Jasiu, czuwaj tam, jakby się rozpoczęła rada, bo wchodzimy.
W takich okolicznościach na ostatniej sesji Rady Miasta obradowali radni. Miało być głosowanie na temat komercjalizacji placówek zdrowia w Tarnowie, ale nie było ze względu na błędy proceduralne. Czy szpital Edwarda Szczeklika zostanie skomercjalizowany, nie wiemy, bo prezydent wycofuje się ze swojego pomysłu. Jest za to inny współpracy między nowym i starym szpitalem.
Możemy myśleć o wspólnym zarządzaniu, o określeniu domen, o mm, wspólnych planach rozwojowych, czyli nie jest to jeszcze łączenie placówek, ale myślenie, jak uczynić służbę tarnowską, służbę zdrowia, no jakby najbardziej komfortową dla mieszkańców miasta.
Czy to oznacza połączenie, tego nie wiadomo. Oficjalnie jest to projekt zbadania wspólnego działania dwóch szpitali. Cokolwiek to znaczy. Konkurujemy ze sobą, mówi Marcin Kuta, dyrektor Starego Szpitala.
Ja o tym nie decyduję, na pewno nie będę decydował. Jest dwóch właścicieli, czyli marszałek, Urząd Marszałkowski, prezydent, Urząd Miasta, radni Sejmiku, radni e, Urzędu Miasta. To są, że tak powiem, decydenci w tym procesie. Ja jestem dyrektorem szpitala, administruję częścią, która mi została powierzona. Staram się robić to jak najlepiej, ale na pewno nie będę tą osobą, która będzie przesądzać o tym, czy do połączenia dojdzie, czy nie.
O pomyśle współpracy obydwu szpitali rozmawiamy z dyrektor szpitala imienia Świętego Łukasza i radną PiSu Anną Czech.
Zawsze trzeba rozmawiać o współpracy. My chętnie z dyrektorem Kutą rozmawiamy o współpracy. No, z założenia sprzed dwudziestu lat były oddziały, które się powtarzały w obu szpitalach z racji tego, że potrzeba więcej łóżek. Także, także tutaj no, no, współpracy zawsze jesteśmy gotowi rozmawiać i także to akurat nie ma, nie ma, nie ma przeszkód i nie ma tutaj problemu żadnego.
Współpraca czy połączenie, tego jeszcze nie wiadomo. Nie jest też pewne, czy pomysł o komercjalizacji szpitala upadnie. W jakiej formie wróci i w stosunku do których placówek okaże się już wkrótce na kolejnej sesji Rady Miasta. Julita Majewska, Tarwizja.